Jakie błędy popełnia sztuczna inteligencja tworząca deepfake'i?
Wielu z Was zastanawia się,
Teraz bawią nas generowane filmy, które w swojej groteskowej niedoskonałości pokazują, jak daleko dzieli AI od ideału. Podobnie niedoskonała jest sztuczna inteligencja, która tworzy tak zwane deepfake'i.
Podpisałem nową ustawę. Teraz każdy Polak będzie mógł zarabiać od 12 tysięcy złotych bez ryzyka.
Jedne modyfikują całą twarz, inne ruszają tylko ustami, a jeszcze inne klonują głos i pozwalają nim wypowiedzieć dowolny tekst.
Nazywam się Kazimierz Nycz i od 20 lat mam problemy z kolanami.
To niebezpieczne narzędzie, bardzo potężne, ale popełnia błędy, dzięki czemu możemy zauważyć tego typu manipulacje.
Z pozytywnym wynikiem w 95% przypadków.
Słuchajcie i patrzcie, czy ruch ust pasuje do wypowiedzi.
Potajemnie zarabiał kolosalne sumy pieniędzy na projekcie, który pierwotnie był przeznaczony dla zwykłych obywateli.
Czy nie widzicie pewnego rozmazania obrazu wokół ust?
Wygrywa transakcje z 98% wskaźnikiem sukcesu.
A może znasz tę osobę, ale jej głos zupełnie do niej nie pasuje?
Ważne wieści. Projekt Elona Muska zaniepokoił rząd i duże banki.
Uważaj na ten materiał. A jeżeli usta i głos pasują do siebie, ale osoba ta wypowiada się dziwnie, popełnia błędy językowe, stylistyczne albo gramatyczne, albo, co ważne, myli się przy wypowiedzi liczb lub dat, uważaj, bo to może być deepfake.
W ciągu 24 godzin pozbędziecie się 3 kg skrzepów.
W sieci pojawia się coraz więcej spreparowanych filmów z wykorzystaniem znanych osób. Oglądajcie i słuchajcie ich uważnie i pamiętajcie, jakie błędy popełnia sztuczna inteligencja tworząca deepfake'i.
Dowiedz się więcej na nask.pl.